Cześć, mam na imię Irek, witam w kolejnym odcinku. Dziś temat pana profesora Osiatyńskiego. Ostatnio słucham trochę jego y, takich przemówień, wywiadów na YouTube, ale też kiedyś czytałem książkę Rehab. Y, też właśnie miałem okazję wysłuchać go, jak opowiada i mówi na temat dwunastu kroków A A. I właśnie chciałem się troszeczkę do tego odnieść, bo tak jak powiedziałem, czasami będę wracał do tej problematyki alkoholizmu i do zmagań, które z tym alkoholem miałem. I troszeczkę dzisiaj właśnie o tych zmaganiach. I tutaj właśnie co mogę powiedzieć, co mi bardzo podobało się to, co powiedział pan profesor, że dla alkoholika problemem nie jest powiedzenie sobie tego, że nie będę pił przez trzydzieści dni, ale problemem jest to, że powie sobie taka osoba, że będzie piła jedno piwo lub jednego drinka przez okres trzydziestu dni. I właśnie to jest takie ciekawe i dokładnie u mnie to miało miejsce, że jeżeli powiemy sobie, że czegoś nie będziemy robić, czyli zrobimy tak zwane e, mocne postanowienie, tak, dupości, cokolwiek, jak to nazwać, nie ma znaczenia. Chodzi o to, że jesteśmy w stanie tego nie robić, czyli dużo łatwiej nam się powstrzymać od na przykład nie picia, czy nie zażywania czegoś, czy nie wiem, nie jedzenia lodów, jeżeli sobie powiemy, że nie będziemy tego robić przez okres trzydziestu dni, sześćdziesięciu dni, dziewięćdziesięciu dni, czy na przykład tak jak po wszywce właśnie, i to jest ten problem wszywki, że, że nie, nie pijemy tego alkoholu przez rok, a nagle pyk, trzysta sześćdziesiąty szósty dzień, chyba że mamy rok przestępny, no to już pijemy do upadłego. I dokładnie tak to właśnie wygląda, że jesteśmy sobie w stanie tego odmówić, ale kiedy mielibyśmy sobie właśnie powiedzieć, że będziemy pili codziennie jedno piwo, albo na przykład codziennie zjadamy tylko jednego cukierka, czy my zjemy jedną gałkę lodów, to może przez pierwsze cztery pięć dni, może przez pierwszy tydzień nie będzie z tym problemów, ale w kolejnych tygodniach właśnie może pojawić się ten problem, że będzie nam coraz trudniej się powstrzymać, aby nie sięgnąć po więcej. I to jest ten tak zwany problem według mnie kontroli, czy powiedzmy kontrolowanego picia, tak? Czyli staramy, i to był też powód, dla którego ja na początku, czyli przez te pierwsze moje yy, Okresy abstynencji czy, czy trzeźwienia jeszcze miałem gdzieś tam w głowie, chociaż mimo tego, że chciałem przestać pić, nie chciałem pić, ale gdzieś tam ta myśl kiełkowała się, że może jednak gdzieś ja mam coś innego w sobie i jestem w stanie nad tym wszystkim zapanować i będę to, to, to robić. I właśnie nie. Okazuje się, że tutaj, tak jak pan profesor ładnie powiedział, dużo łatwiej jest całkowicie powstrzymać się od nierobienia czegoś, niż powiedzenia sobie, że będę robił na przykład tą rzecz jeden raz dziennie, albo właśnie będę sięgał po, po, po alkohol e, tylko po jedną butelkę dziennie. Tak więc to jest dużo, dużo trudniejsze. E, a z czym to jest związane według mnie? No jest to związane z tym, że e, tak naprawdę kiedy e, powiemy sobie nie przez trzydzieści dni, to przekierowujemy od razu swoją głowę na to, że szukamy jakby innych możliwości spędzenia tego czasu, zajęcia głowy, tak, nie wiem, być może pracy już, rozpoczęcia pracy nad sobą w, w tych tematach, albo po prostu zajmujemy się innymi sprawami, nie myślimy o tym. Kiedy postawimy sobie za cel, że będziemy pili tego jednego drinka, czy jedno piwo dziennie, czy jedną lampkę wina, powoduje to to, że jesteśmy dalej na tym temacie skoncentrowani, dalej skupiamy się na tym, że właśnie idziemy do pracy, ale już wiemy, że po południu czy wieczorem będziemy mogli napić się tego piwa i właśnie ono może mieć różne skutki. Pierwsze to będzie dla rozluźnienia, dwa to znowuż będzie w nagrodę i tak dalej, i tak dalej. Czyli cały czas mimo tego, że, yy, że, że niby postanowiliśmy sobie, że będzie tylko jedno piwo, czy tam jeden drink, to cały czas jakby tutaj jesteśmy skupieni, sfokusowani na tym, aby ten cel osiągnąć. I potem oczywiście też będziemy myśleli nad tym, aby na przykład troszeczkę przekraczać granice, czyli jak kupimy piwo może na początku pięcioprocentowe, to może wtedy kolejne będzie sześcio, a za dwa tygodnie będzie to już, nie wiem, ośmiu, dziewięcio czy tam dwunastoprocentowe. Tak więc mózg ma to do siebie, ludzie mają to do siebie, żeby te granice przekraczać i z drugiej strony znaleźć w sobie jakby takie pokłady do tego, że będziemy się mogli usprawiedliwiać, że nadal jesteśmy w zgodzie z samym sobą i tej granicy nie przekroczyliśmy i swoje postanowienie, które sobie daliśmy, zostało w pełni i stu procentach zrealizowane. A tak nie jest. Tak więc tak, łatwiej się powstrzymać od nierobienia czegoś, niż od tego, żeby to robić w małych ilościach. I też dlatego uważam, że ograniczanie szkód picia poprzez ograniczanie właśnie ilości wypijanego alkoholu nie jest rozwiązaniem, że jeżeli ktoś chce trzeźwieć, ktoś chce być znowu człowiekiem wolnym, to musi całkowicie zaprzestać pić, a potem właśnie przy pomocy terapeutów, psychoterapeutów, psychologów, grup wsparcia, anonimowych alkoholików, znajomych, przyjaciół, rodziny, robić wszystko i oczywiście w zaangażowaniu swoim robić wszystko, aby z tego uzależnienia wyjść i na nowo stać się wolnym człowiekiem. Tak więc dziękuję panu Osiatyńskiemu za ten przekaz i również zapraszam do posłuchania tego, co on ma do powiedzenia na YouTube. A on nie jest tylko teoretykiem, ale jest oczywiście też praktykiem. Pozdrawiam i do spotkania w następnym odcinku. Trzymajcie się w zdrowiu. Cześć!